Cześć, z tej strony Nosy, dzień dobry w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jest środek nocy, a właściwie już jest nad ranem. Więc jeśli mówię trochę przyciszonym głosem, to pewnie tak jest. Znaczy, jeśli tak wam brzmi, to pewnie tak jest, ale nie chcę budzić wszystkich w domu, <laughs> niech sobie jeszcze pośpią, może mi też się jeszcze uda chwilę. W każdym razie, w związku z tym, że nie śpię, to stwierdziłam, że coś sobie nagram, coś sobie zbuduję i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Słuchajcie, budujemy dzisiaj taki pierwszy domek i budujemy go w Wierzbowej Zatoczce, ponieważ ja jestem basic i kocham ten świat, więc jakby dlatego tu jesteśmy, ale wydaje mi się, że jest to na tyle klasyczny dom simsowy, klasyczny simsowy, może i klasyczny amerykański, nie wiem, że właściwie gdzie go nie postawicie, to będzie dobrze, ewentualnie możecie zmienić tą czerwoną okleinę na zewnątrz, bo nie wiem, słuchajcie, czemu ona tam jest, ale od początku jak zabierałam się za budowanie, to wiedziałam, że to będzie czerwony dom i tak też się stało. To była jakaś wizja artystyczna, która się spełniła. <laughs> I od razu też mówię, że w żadnym wypadku nie jest to starter, bo w ogóle na tym nie zależało, w ogóle się na tym nie skupiałam. Ci, co mnie już oglądają jakiś czas, ja to powtarzam regularnie, ale żeby nie było wątpliwości, wiedzą, że ja w startery nie umiem, więc nawet nie próbuję, bo potem mam traumę, że mi nie wychodzi. Natomiast dom jest w pełni umeblowany, w sensie jest pralka, jest dużo szafek w kuchni, jest dużo szpargałów, więc podejrzewam, że jakby się pozbyć tego wszystkiego, ewentualnie zamienić też szafki na tańsze, dać jej trochę mniej może, wiecie, trochę pokombinować, to z tego spokojnie można by było starter zrobić, bo wydaje mi się, że sama bryła, bo sprawdzałam, w sensie taka zrobiona z zewnątrz, cały ten dom kosztuje chyba około dyszki, więc myślę, że do 20 za 10 tysięcy na spokojnie można ten dom tak w miarę umeblować, żeby, wiecie, sobie jakoś zacząć. Ale tak jak mówię, mi na tym nie zależało, nie chciałam i nie planowałam tego. Natomiast nie mam też do niego stworzonej żadnej jakiejś specjalnej historii. Miałam taką wizję takiego pierwszego domu, ale właśnie niekoniecznie startera, ale takiego pierwszego domu, gdzie, wiecie, wprowadza się singiel albo jakaś para i może planują tu przyszłość, może kupili dom na zawsze, stąd też na początku były te schody, które później usunęłam, a one były właściwie tylko po to, żebym sobie sprawdziła, jak mniej więcej to metrażowo, że tak powiem, wygląda, jakby trzeba tu było dać górę. I jest tak zrobione, że na spokojnie tą górę można tu zrobić, więc też na spokojnie ze dwie sypialnie wejdą. Dom ma dwie sypialnie. I ja generalnie miałam taką wizję, że to jest dom dla takiego, wiecie, typowego startowego sima, czyli, nie wiem, ma ogródek albo łowi ryby, kwestia, czy to jest para, czy singiel. Także takie bardzo podstawowe simowe zajęcie, zresztą, wiecie, Wierzbowa Zatoczka, jakby to wszystko się po prostu klei. <laughs> Taki był zamysł i taki był plan. Natomiast, no dom, tak jak mówię, ma dwa sypialnie, dwa sypialnie ma. Wow. Ma dwie sypialnie, natomiast tej drugiej nie meblowałam, bo tak się zaczęłam zastanawiać, jaka by tu była wizja artystyczna. Czy no pewnie pokój dziecięcy, tak? Bo tak jak mówię też przy tych standardowych pracach komputer jest raczej niepotrzebny, chociaż wcisnęłam miejsce na niego w salonie.
Natomiast nie meblowałam tej drugiej sypialni, bo też właśnie nie wiedziałam do końca, jaki jest zamysł. Czy to jest na przykład samotny sim, który po prostu, wiecie, kupił pierwszy dom i planuje dopiero założyć, powiększyć rodzinę. Czy to jest na przykład para, która właśnie planuje powiększać rodzinę, dlatego, wiecie, kupili sobie dom, żeby podążać w tę stronę. Czy to jest na przykład para, która wcześniej mieszkała z rodzicami, a na przykład już mają dziecko, albo właśnie są w ciąży, oczekują bebola, więc stąd od razu kupili dom z dwoma sypialniami, jeszcze z możliwością właśnie ewentualnego powiększenia, bo wiecie, może ten agent nieruchomości, który im ten dom sprzedawał, powiedział, że jest taka możliwość. Ciężko mi powiedzieć, tak jak mówię, nie miałam żadnej sprecyzowanej wizji, oprócz tego, że ma to być taki pierwszy dom, ale niekoniecznie starter. Więc jak pomyślałam, tak zrobiłam. Wiedziałam, że ma być czerwony. To jest w ogóle super. Ja po prostu wiedziałam, że ma być czerwony. Reszta była dla mnie mało istotna. Natomiast tak patrząc po bryle, no to wiadomo, że on do tych standardowych światów typu Newcrest, Copperdale i tak dalej pasuje bez problemu, ale wydaje mi się, że ja bym też go na spokojnie postawiła w Łazie Zdrój, z tym, że zrobiłabym go może w takim kolorze piaskowym jakby, jak budowałam ostatnio ten dom, taka bardziej przyczepa dla tej biednej rodziny z trojgiem dzieci. Wydaje mi się, że bardziej pasował w takiej właśnie stylistyce niż w tej czerwonej okleinie. Natomiast tutaj on miał być po prostu czerwony i reszta mnie nie interesowała. Nie wiem, czy nie wolałabym, żeby to nie był taki ciemniejszy czerwony, taki może trochę bardziej w bordo wpadający. Nie wiem, czy dobrze rozróżniam kolory, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi. Mniej taki, mniej czerwony. <laughs> Nie wiem, jak to określić. To też jest pewnie kwestia światła wierzbowej. Natomiast ta okleina, wiedziałam, że ona występuje w czerwonym kolorze. Nie wiem, jakie jeszcze są w czerwonym kolorze, a nie chciałam się szukać, przyznam się szczerze, bo może po prostu jest taki kolor, na którym by mi bardziej zależało, ale do tego nie dotarłam. I mea culpa, jakby przyznaję się bez bicia, może tak być. Natomiast no, to była na tyle sprecyzowana wizja, że ja po prostu poszłam za pędem tego, co wiedziałam, że chcę i tak zrobiłam. Filmik, słuchajcie, jak na to, że ten domek jest taki nieduży w sumie, jest dość długi, ale to wszystko przez to, że ja bardzo usilnie starałam się go nie zagracić, ale jednak użyć tych szpargałów, które ja kocham i trochę tego wszystkiego dać. Więc to były kombinacje alpejskie po prostu w tą i z powrotem, a jeszcze, że było śmiesznie, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to był środek nocy czy co, ale ja nic nie byłam w stanie znaleźć na zasadzie nawet pakietów w tym menu po prawej stronie, wiecie, jak się segreguje. Szukam chyba na przykład dywanu do salonu, wiedziałam, że to ma być ten dywan ze Strangerville, ale znalezienie Strangerville, mimo tego, że wiem, że to jest pakiet, wiem, że to jest niebieski kolor w tym menu i jakby wszystko było dla mnie oczywiste, to ja po prostu tego nie widziałam, byłam ślepa i nie ogarniałam tego totalnie, więc ten filmik jest chyba też długi przez to właśnie, że ja starałam się Nie zagracić, ale dać szpargałów, więc bardzo usilnie starałam się, że tak powiem, dobierać, żeby nie rzucać byle czego, że tak to nazwę, i tego po prostu zaśmiecić przysłowiowo. To chyba też przez to tak wynika. No ale też mówię, jest w pełni umeblowany, także w międzyczasie robiłam kilka zmian, wiecie, 5 razy wybierałam kuchnię, w ogóle porażka. <laughs> Porażka. I w ogóle dałam koniec końców, dojdziemy do tego, może nie powinnam tego teraz mówić, ale tak jak jestem w tym temacie, to wam powiem. Dałam tą kuchnię z koniec końców z Przygody w dżungli. I dałam ją głównie dlatego, że jej bardzo rzadko używam i była trochę tańsza niż ta z podstawki, którą ja kocham, ta, co ma takie kafelki jakby zamiast blatu. Przynajmniej w niektórych swatchach, nie wiem czy we wszystkich. I nie wiem. Nie wiem, wiem jedynie to, że no one nie są najtańsze te szafki, więc wydaje mi się, że jakbyście postawili te zwykłe, standardowe z podstawki albo w ogóle tą ich wersję jakby z życia w mieście, czyli tą taką najbardziej jakby obskurną, że tak to nazwę, tą pierwszą, pierwszą w menu, to już ten dom byłby znacznie tańszy, bo jak pomyśleć, że tam jest, wiecie, 7, strzelam teraz, 7 szafek górnych i 7 dolnych, no to to robi różnicę nawet o stówce na szafkach. A nie wiem, jakie są ceny, teraz to ściemniłam troszeczkę, wymyśliłam sobie, no ale to zawsze jesteście do przodu, tak? Minus pralka, minus 2 regały na książki, które są w salonie. No, dałoby się to, podejrzewam, zrobić starterem, ale nie będziemy się w to wczuwać, bo wszyscy wiemy, że ja nie umiem startery. Kombinowałam też z tą półką w łazience, tą nad kibelkiem, bo zawsze, pomijam fakt, że ta łazienka jest jak zwykle 2 na 3, czyli klasyczna łazienka, jaką ja robię, po prostu w innej nie umiem chyba. Ja co się staram zrobić inną, to i tak zawsze się kończy w tym samym kształcie. Ale zawsze nad tymi kibelkami jest pusto. No bo co powiesisz nad kibelkiem? W sensie, no niby wszystko, nie? Z jednej strony, a z drugiej strony ręczniki jakoś tak głupio. To są Simsy, ja wiem, ale jakoś tak głupio. No więc stwierdziłam, że w związku z tym powieszę obrazek. Bo ta półka niestety miała to do siebie, że jakby łapała miejsce tylko na środku siebie, jakby tam był jedyny slot na cokolwiek. I wiem, że mogłabym kombinować z tą czerwoną półką albo z tymi półkami chyba z wymarzonego wystroju. To było wymarzone, nie, nieważne, bo one się jakby dowolnie stawiają i mogłam to przesuwać, ale nie miałam na to aż takiej wizji, stwierdziłam, że bez sensu, tylko wiecie, narobię więcej syfu niż to jest warte, więc sobie darowałam, powiesiłam obrazek tak, żeby coś było. Nie wiem, czy to jest normalne mieć obrazek nad kibelkiem, ja nie mam, ja mam półki i właściwie chyba w każdym mieszkaniu do tej pory, jak miałam taki zabudowany kibelek, nad nim były półki, więc jakby, znaczy półki w sensie takie, taka półka <laughs> tam, gdzie jest ta zabudowa i ewentualnie jakaś taka też zrobiona z tej zabudowy, znaczy z regipsów kolejna półka, sorry, to moje krzesło, a nie takie luźne. No nigdy nie miałam obrazków, ale no to są Simsy. A wiem, że ludzie mają różne rzeczy nad kibelkami, tak mi się przynajmniej wydaje i tyle. Jestem w stanie zobaczyć w telewizji albo w gazecie, więc jakby whatever. Doszłam do wniosku, że nieważne.
No i przechodzimy do przedpokoju, w którym też w międzyczasie nastąpią zmiany, w którym też w międzyczasie 3 godziny szukałam tego, co chcę tu dać. To była masakra. To była naprawdę masakra, bo na tyle, na ile miałam teoretycznie sprecyzowaną wizję, że to ma być taki dom i dla takich, powiedzmy, simów, czyli wiecie, taki basicowy, ale nie, że starter, to o tyle właśnie chyba to mnie dobiło i to mnie totalnie wbijało z rytmu, bo z jednej strony chciałam coś postawić, bo mnie denerwuje ta pusta półka, z drugiej strony, no w sumie mogłaby być ta pusta półka, żeby te domy były jakieś takie prostsze. Ostatnio mam fazę na jakąś taką bardziej prostotę, więc lawiruję w tych menu wszystkich wyborów, w tych szpargałach i w tym wszystkim, żeby nie przesadzić, ale też żeby nie było za pusto, więc to jest po prostu masakra. <laughs> To, co ja tworzę, to jest po prostu masakra. No i też zmieniała mi się wizja przez to wszystko w międzyczasie, bo coś gdzieś znalazłam, co mi bardziej nagle zaczęło pasować, bo coś tam, ten dywan z tego przedpokoju też zniknie. Mimo tego, że uważam, że to wygląda świetnie, jest taki bardzo podstawowy, w sensie on niby nie jest podstawowy, bo jest w kwiatki, czyli jest wzorzysty, ale przez to, że on jest chyba z podstawki i go oglądam od 10 lat, to on mi się z takim właśnie podstawowym simsowym domem kojarzy. Ale to są tylko jakieś <laughs> takie moje skojarzenia, stąd jakby ta historia. Natomiast zmieniłam go na zupełnie niepodstawowy dywan, przynajmniej w mojej wersji, jakby w moim muszczku. Nie wiem, na ile w tym racji, czy nie. Natomiast później zobaczycie. No i takich kombinacji było kilka. Tak samo jak zrobiłam kuchnię i postawiłam tam taką szafkę, co są jakby od ziemi do sufitu, a potem sobie przypomniałam, że nie dałam pralki, więc chciałam tą pralkę wcisnąć w przedpokój, ale stwierdziłam, że to bez sensu, więc wstawiłam ją do kuchni zamiast tamtej szafki. Więc nakombinowałam się bardzo i tak jak starałam się bardzo i od jakiegoś czasu się staram, ci co oglądają mnie od dawna pewnie zauważyli, że lekką chociaż różnicę, że staram się jednak robić pokój po pokoju, bo swego czasu było tak, że jak szukałam w szpargałach, to potem skakałam z pokoju do pokoju, jakby, wiecie, znalazłam książki, to wracałam do salonu, po czym znalazłam kwiatka, no kwiatka akurat nie znajdę w tym samym dziale, ale wiecie, o co mi chodzi. I szłam, nie wiem, do sypialni i tak skakałam między na przykład piętrami, co było w ogóle porażką. Ale no teraz, dzisiaj przez to właśnie też, że usilnie się starałam to tak dobierać w miarę <clears throat> logicznie i tak, wiecie, na styk, to też mi się zdarzyło parę razy, tym bardziej, że tak jak mówię, Jezu, tracę głos z okazji <laughs> 5 rano. To tak jak mówię, kombinowałam po prostu na wszystkie możliwe strony <clears throat> i znajdowałam rzeczy, których bym się nie spodziewała, że znajdę, więc tak to wyglądało. No jak widzicie, zaczęłam od kuchni z rancza, ale stwierdziłam, że nie, wygląda za ładnie jakby, więc przeszłam do tej kuchni, która mi się najbardziej podoba, mojej ulubionej, ale stwierdziłam, że ona jest w sumie droga i mogłabym w końcu użyć czegoś innego niż normalnie. No więc skończyłam na tej z <clears throat> przygody w dżungli. Ona nie jest do końca, kurczę, to nie jest kuchnia, którą ja biorę na pierwszy rzut. Wiecie, o co chodzi? Ona nie jest brzydka, bo to nie o to chodzi, w sensie jak na Simsy, ustalmy coś. Ale właśnie ona chyba jest brzydka, w sensie jej styl, jakby nie kwestia wykonania czy coś, tylko jej styl jest totalnie nie moim stylem.
Ale na tym stanęło. Użyłam też tej kuchenki i lodówki. Znaczy kuchenki użyłam w sumie przez to, że użyłam lodówki tej z wiejskiej sielanki. Aczkolwiek nie jestem przekonana, czy ona tu pasuje. Też nie jest w żaden sposób tania, w sumie ani kuchenka, ani lodówka. Także na tym domu można dużo naprawdę zaoszczędzić, żeby zrobić go tańszym. Ale ta kuchenka jak tak, ona się idealnie zlewa jeszcze z tymi zasłonami tutaj, ale wydaje mi się, że to nie jest dobra kuchenka tutaj. Tak jak teraz na to patrzę, to ona mi tu chyba wizualnie nie pasuje. No ale jakby znacie główny wątek, wiecie, jak to wygląda. I ogólnie w pierwszej mojej wizji nie zrobiłam jakby drzwi, tylko te przejścia i do kuchni, i do salonu, bo miałam nadzieję zrobić w salonie jadalnię, jakby stół jadalniany. Bo stwierdziłam, że w przedpokoju mi się nie zmieści, a chcę jednak odgrodzić trochę ten salon od tego przedpokoju, holu czy wiatrołapu, nie wiem, zwał jak zwał, który jest swoją drogą bardzo duży, ale jak się tam postawi schody, to będzie trochę mniejszy. No więc stwierdziłam, że w salonie będzie idealna opcja na tą jadalnię, ale potem gdzieś tam jak budowałam i tak mniej więcej kątem oka widziałam ten salon, to tam totalnie nie było na to miejsca. Nie wiem, jaka była moja wizja artystyczna. Nie jestem w stanie tego pojąć. Natomiast, znaczy, totalnie się zmieści, to też jest złe określenie. Zmieściłby się, ale jakby chyba nie. No fakt, że jak się będzie miało większą rodzinę, to już będzie ciężej przy tym stole w kuchni, ale tak sobie teraz myślę, że można by wtedy ten pokój, który jest pusty i teoretycznie ma być pokojem dziecięcym, przerobić na jadalnię, albo powiększyć o tyle ten salon i gdzieś tu wcisnąć na przykład z przodu stół, a wtedy kanapę tam do tyłu przestawić, a sypialnię dać tylko na górze wtedy, poza tą jedną jakby główną, która tutaj jest. No tak się zastanawiam, no bo są dwa krzesła, ale jak sobie pomyślę, że te dzieci za chwilę urosną i też będą musiały gdzieś siedzieć, no to trochę przestaje być na to miejsce, więc nie wiem, tak mi się wydaje, że no bo tu jest trochę miejsca za tą kanapą w salonie, ale no dałam tam półki, w sensie biblioteczkę i w kącie wcisnęłam jeszcze biurko na komputer, chociaż go nie postawiłam, więc to się tak wydaje teraz, że jest miejsce, ale za chwilę go nie będzie. Natomiast właśnie poszerzając trochę ten pokój w tamtą stronę, ewentualnie pozbywając się tamtej jednej sypialni, dałoby się to zrobić. I myślę, że tak by było chyba najlepiej. Ewentualnie skrócić trochę ten dom, pozbyć się tego jakby holu tam tylko z tej jadalni, powiedzmy wchodzić do sypialni i tutaj zrobić jakby ewentualnie taką jadalnię. No bo tym bardziej jak się da schody, no to w tym przedpokoju powiedzmy i tak, i tak jadalnia żadna nie wejdzie. Tutaj słuchajcie, dałam tą tapetę chyba z tych kryształowych cudeniek, ja już nie wiem, tak mi się wydaje. I ja nie wiem, co mnie podkusiło. Cały dom jest praktycznie jednokolorowy, w sensie te kolory są różne tych tapet wbrew pozorom, ale jakby jest w tej samej tapecie, tylko w różnych odcieniach. I stwierdziłam, że zaszaleję, machnę sobie jedną ścianę inną. No i tak zrobiłam. Dałam zieloną z okazji tego, że to miał być niby ogrodnik, ale po co ja dałam tą tapetę tam? Jaki jest główny wątek, to nie wiem.
Potem tak sobie kminiłam tą tapetę jeszcze jak budowałam, nie? I tak się biłam z myślami, usunąć ją, czy ją zostawić. No i stwierdziłam, że ją zostawię, bo może na przykład to jest tapeta po poprzednich właścicielach i wiecie, jeszcze tej ściany nie przerobili, albo może właśnie zaczęli ją kłaść, żeby zrobić sobie salon w innym kolorze, ale potem im się znudziło, bo ona mi po prostu nie pasuje. <laughs> Nie wiem, jaka była wizja. Podejrzewam, że ją po prostu zmienię w pewnym momencie, zanim to już to do galerii czy coś, ale miałam jakąś wizję artystyczną, chociaż cały dom jest bardzo prosty, jak na mnie chyba, i nie jest w mojej ulubionej tapecie z być rodzicem. Natomiast no, ta zielona po prostu z tych kryształowych cudenek samo mnie dobija, po prostu jak na to patrzę. Więc taka jest historia. I znalazłem dzisiaj swoje ulubione nowe firanki. Właśnie a propos tego, co teraz robię. Wszyscy wiemy, że ja narzekam na firanki. Już pominę fakt, że one się oczywiście, przepraszam, że one się oczywiście nie przyczepiają tak, jak powinny, ale to nie ma znaczenia. Ale czy one nie są piękne? W sensie one na pewno nie są do każdego mieszkania. I to są te zupełnie standardowe, zwykłe firanki z psów i kotów. Ja ich bardzo często używam, tylko z reguły tam jest taki chyba jasno-niebieski odcień albo szary. Ale te zielone, tam są jakieś wzorki, co prawda, ale one są piękne. Albo one po prostu tak bardzo pasowały do tego pomieszczenia, albo jakaś taka była wizja. Bo zależało mi na tym, żeby one tak chociaż trochę wpadały w zieleń, no bo tak jak mówię, ogrodnik. Ale no byłam zachwycona nimi, w ogóle nie kojarzę tego swatcha. <laughs> Ta gra mnie zaskakuje za każdym razem. Nie sądzę, żeby on gdzieś doszedł w międzyczasie, bo nie przypominam sobie żadnej aktualizacji, gdzie by była aktualizacja firanek z psów i kotów. Więc to są po prostu firanki, na które ja nigdy nie zwróciłam uwagi, na ten kolor przynajmniej. Więc jestem super szczęśliwa, że je znalazłam, bo są przepiękne. One też chyba po prostu pasują, wiecie co, z tą zieloną kanapą i z tą narzutą tutaj na łóżko, w sensie tą kołdrą, czy tam nie wiem czym. Ona też jest taka zielona, jak, znaczy, no nie wiem w sumie, zielono-brązowo-niebieska. No nieważne, w każdym razie one chyba po prostu tu dobrze pasują, <laughs> dlatego jestem taka zajarana nimi. Ale jestem zajarana bardzo, więc jakby cieszcie się razem ze mną. Mam nadzieję, że nie będę ich używać teraz w kółko i non-stop. Natomiast na dzień dzisiejszy moja radość jest niesamowita. No i jak właściwie doszliśmy do tego, że praktycznie już skończyłam meblować ten dom, to zaczęły mi się przypominać różne rzeczy, albo zaczęłam znajdować różne rzeczy, więc zaczęłam się przenosić z powrotem do tych poprzednich pomieszczeń. No niestety wyszło jak wyszło, czyli jak zwykle. Ta półka w kuchni, ona jest pusta i ja ją zostawiam pustą, bo mam taką wizję, że tam może, wiecie, coś sobie postawię, jakieś pamiątki skądś, albo może nawet jakieś zdjęcie. Pewnie zwróciliście uwagę, że jest bardzo dużo tych ramek z razem raźnie po całym domu, ale mam właśnie tutaj wizję, że to będzie taka rodzina, czy tam singiel, ale w przyszłości rodzina, który bardzo lubi kontakty towarzyskie i bardzo lubi swoją <laughs> rodzinę, że tak powiem, i kocha robić zdjęcia i pamiątkować to wszystko. Nie, że jakiś fotograf wielki czy coś, tylko że właśnie raczej takie Zachowywanie wspomnień, dlatego właściwie w każdym możliwym pokoju, w każdej pustej ścianie, na każdej pustej ścianie dałam ramki i przynajmniej to też mi ułatwiło, że nie musiałam szukać pasujących obrazków, które jak wiemy też nie są moją mocną stroną. Więc tak to wszystko wygląda. Nagadałam się, powiedziałam Wam chyba wszystko, co miałam Wam zamiar powiedzieć. Już mi się plącze język, ale naprawdę jest rano. <laughs> Uwierzcie mi na słowo, że jest rano. Więc tak to wygląda. Jeszcze parę dodatków, parę jakichś szpargał, a no i ogródek, słuchajcie. Na ogródku nie robiłam nic specjalnego. Dałam grilla i dałam kilka tych doniczek dużych, no z okazji tego, że to ogrodnik i stolik. I nic więcej, bo nie chciałam, wiecie, marnować przestrzeni i dałam Wam pole do popisu. Cześć!